Hej, hej, witam już w moim trzynastym odcinku mojej serii Minecraftowej Minecraft jeden dwadzieścia jeden, tak. No i cóż, mieliśmy zacząć odcinek, y, mm, mieliśmy zacząć odcinek tam, tam gdzieś, tam gdzie jest ten portal. Ale taka sytuacja się zdarzyła, że kiedy miałem zacząć nagrywać, zrobiła się noc, więc się szybko przebiegłem. <clears throat> No i ten. No i jesteśmy tutaj w wiosce. Mia-, mieliśmy sobie trochę pozwiedzać. Tak. Mhm. Widzieliście? Rzadki widok. Golem trzymał tego. Ma-, maczka. Maczka trzymał do villagera. Chciałem powitać też nowe osoby, bo zauważyłem, że takie są. I dzisiaj będziemy też pisali na tabliczce nową nazwę. Okej. Trzcinę można sobie wziąć. Hmm. No. Tutaj. Tam jest chyba... Muszę iść zobaczyć, co tam jest. No i co? I jest już nas czterdzieści sześć osób, szczerze. Jestem trochę zdziwiony, że to tak... Że tak wiele trochę osób dla mnie to ogląda. Jestem pozytywnie trochę zaskoczony. Nie. To nie jest pustynia. No. No i jakby na to nie patrzeć, jest cztery subskrypcje i chcę zrobić takie Q and A. Możecie już dawać pytania. Ja sobie będę je zbierać. Okay. Macie jakieś tu skrzynki? Jest skrzynka? Nie. Trochę słabo. Ale że mleczyk i pióro w skrzynce? To nowość dla mnie. Jakoś nigdy nie kojarzę, żeby były. A tu jest ten. Macie coś w tym domku? Skrzynka. Więcej ziemniaków, jabłek i chleba. Dobra. A tutaj nie ma.
Yy, dobra, tu byłem, tu byłem. Czy tu byłem? Nie, nie byłem, bo ja spałem w tym domku. Mhm. Tu nie było żadnych skrzynek. A tu coś? Nie. Dobra. I chyba zacznę też montować filmy. Ale jeśli zacznę montować, to możecie się trochę spodziewać, że ben-, nie będą rzadziej, tylko jakby trochę ich mniej będzie, bo się jeszcze dopiero uczę. Żelazo. Iron Nuggety. Proch wywalmy. Trzcina tu. I się można przejść. Ale coś ciekawe, bo to nie można nazwać jaskinią. To jakby taka... Jak to się nazywa? Wnęka? Nora? Lapis to się nie przyda teraz. Ech. No ja tu więcej żelaza nie widzę, ale można zobaczyć, co tam jest. O, jednak tu jest. U, do tego Deep Slake'a to jest. Ciekawe, czy tam będzie N C... No, tam gdzie jest Warden. Dobra, raz, dwa, wracamy do domku. Trochę pozwiedzaliśmy. A chcę jeszcze nową osobę zapisać na tabliczce. Hmm. Trochę więcej żelaza się przyda. No i nie wiem, czy mówiłem, ale w sobotę znowu, tą sobotę, bo teraz jak ten filmik wyjdzie, to będzie śro-, środa. No to w sobotę chcę zrobić znowu powtórkę live'a. Czy tym razem się uda, czy nie? Zobaczymy. Okej. No i co? Gdzie jest słońce? Tam. No i tam przy tamtym portalu byliśmy. A przy to, dookoła tej górki można się przejść. Mhm. Jeśli ktoś ma jakieś pomysły na coś, to, to wszystko można w komentarzu. Ja je codziennie czytam.
Okay. Mm. Tam jest ta druga wioska, której chyba w ogóle praktycznie nie zwiedziliśmy. Ale to może kiedyś jeszcze. Na razie to się trzeba udać do domu. Przepalić żelazo. Uzbierać zapasy. Mm. Ja za chwilę zginę. Dobra. I może jakiś taki... Muszę chyba znaleźć coś, jakiś fajny specjał, special na pięćdziesiąt subów, o subskrypcji, osób. Z takiego powodu, że chyba nagranie zwykłego filmika, filmików w Minecrafcie to trochę będzie nudne. Coś spróbuję wymyśleć. Ja nie wiem, czy mi się czas kończy, czy nie, bo ostatnio zauważyłem, jak mówię, jak czas mi się kończy, to zostaje mi trochę czasu. Mm. Ale nie wiem. No i co jeszcze mam do powiedzenia? A, jeszcze żebym nie zapomniał. Yy, no to już zapomniałem. O, dobra. Każda osoba, bo trochę nas zauważyłem, że jest. Ktoś tam jednak chce oglądać. Może napisać w komentarzu jakąś małą opinię. Cokolwiek. Bo jakby trochę dla mnie to znaczy. Zawsze mogę się odwdzięczyć tabliczką w moim domku. Który, no właśnie. Który trzeba z-, rozbudować trochę. Nie, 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 nie. Woda. To jest dużo żelaza, ale może kiedyś. Trzeba się szybko przejść do domku. No właśnie coś mi się tu wydaje, że się tak szybko nie kończy mi czas. A wydaje, patrzę sobie na zegarek, to chyba kończy. Bo jakby trochę noc zachodzi, a ja kończę jakby... Jakby ktoś nie wiedział, to u mnie odcinki tak jakby jeden dzień minecraftowy przynajmniej trwają.
Yy, okej. Tu jakaś rewolucja wodna się dzieje, kiedy mnie nie było. Będę musiał to zablokować. No i rzeczywiście się ściemnia. Ciekawe, czy mam jakieś tabliczki, czy nie. To najwyżej się zrobi. Okej. Dobra. E, no to tutaj się jakąś tabliczkę da. E, nie, siekiera zostaje. Serio? Nie mam tabliczek? Kurczę. Słabo. Dobra. Różowe drewno. E, no patyk mam. Okej. Dobra. Mm, ja jeszcze sobie zobaczę, kto to jest. Z tego co kojarzę, to jest bardzo długi nick. Antoniawniczak. Jeśli źle to przeczytałem, to bardzo przepraszam, ale ja nie potrafię takich długich nazw czytać. Antonawiczak. Antoniawiczak. No to jest pozdrowienia ode mnie, kolego. No i dobra. Ugh. Nie obraź się, jak cyfry napiszę na dole. Nie, najwyżej możesz ten w komentarzu mi napisać pod tym filmem, jak to mogę zmienić. No i Antonowiczak. Kurczę, nie mam barwnika. Jest barwnik. Antonowiczak. Pozdrowienia ode mnie. No i co, ja tutaj wyjdę. Księżyc jest. No i pożegnania ode mnie w tym moim już nie, trzyna, nie czternastym odcinku chyba już. Co ja gadam, że trzynastym? Czternastym? Nie wiem. Będę musiał sp- sprawdzać teraz na szybko. Chwila. Przedłużam strasznie, co nie? No. No, czternasty, co, co ja gadam? No dobra, to do zobaczenia w piętnastym odcinku mojej serii. Bye bye.